Witam Was, kochani, serdecznie. Wiecie co? Ja to ostatnio doznałam takiego, <coughs> można powiedzieć, fajnego szoku. Nie wiem, czy tak można mówić. Kochani, no 300 subskrybentów? Szok. Wow, dziękuję wszystkim Wam, dziękuję, ponieważ wiem, że nie wszyscy wszystkie tematy, które omawiam, lubicie, ale widzę, że po prostu te tematy, w których ja się chcę poruszać, to dużo osób, dla dużej części osób jest to pomocne. Dziękuję za komentarze, dziękuję osobie, która podziękowała mi, że któryś z odcinków pomógł jej w dostrzeżeniu czegoś. Jaką decyzję ta osoba podejmie, no to już jest jej, że tak powiem, sprawa, tak? Ale przynajmniej dostrzegła coś w swoim życiu, co było i być może nie widziała tego. Słuchajcie, bo nieraz tak jest, że my mamy coś w domu czy w swoim otoczeniu i my tego nie dostrzegamy. I oglądamy mnóstwo filmów. Nie mówię już o YouTube, ale na przykład filmów takich, wiecie, niby taki fajny, luźny film, niby komedia, ale tam przemycane są pewnego rodzaju zachowania, ale my tego nie widzimy i to nie jest nic z tym złego, aż przyjdzie czas, przyjdzie na to czas, że obejrzycie jakiś film, ja nie mówię nawet o swoich, i nagle wam się zaświeci ta żaróweczka, no nie? Zatrybicie, jak to kiedyś się mówiło. Kurczę, no przecież u mnie jest to samo. Czyli przyszedł ten odpowiedni czas, żebyście to zauważyli i zaczęli nad tym pracować, albo to uciąć w zależności o co chodzi w waszym życiu. No ale to już wiemy wszyscy, którzy oglądają tego typu filmy, to wiemy, że i wtedy się mówi, że ja na to nie wpadłam, nie? Matko Boska, czemu ja na to nie wpadłam? Kurczę, przecież u mnie jest tak samo. A co dzisiaj dla was omówię? <clears throat> Kochani, oczywiście w tym tygodniu pojawi się film o pełni księżyca w maju, ale teraz jest taki fajny okres, w którym dosyć dużo przypomniało mi się o biernych agresorach. Jaka jest z nimi relacja, dlaczego ta relacja boli. Ponieważ często gęsto, mając biernego agresora, zastanawiamy się, co my robimy nie tak, a właściwie o co chodzi temu naszemu partnerowi, czy tej naszej partnerce, czy koleżance, czy przyjaciółce, nawet rodzicowi albo dziecku starszemu, tak? I przez wiele dni milczymy, bo nie wiemy właściwie, o co tym osobom chodzi. Dowiadujemy się o jakichś plotkach na nasz temat, co są wierutnym kłamstwem, czujemy się z tym źle.
Wiecie co? To wtedy prawdopodobnie mamy do czynienia z osobą bierno-agresywną. I oczywiście jej metodami komunikowania się, właściwie komunikowania emocjami, zarządzania naszymi emocjami. A może słuchajcie, a może my sami mamy problem z wyrażaniem agresji i sami jesteśmy biernymi, jesteśmy osobami bierno-agresywnymi. No właśnie. Słuchajcie, bo w ogóle definicje, które ja czytałam w różnych mądrych takich książkach, one naprawdę są mądre, słuchajcie. Podczas studiów wiele, no i już po studiach i przed. <clears throat> Wiele, wiele, wiele takich zachowań właśnie bierno-agresywnych jest definiowanych jako styl wyrażania agresji, złości poprzez takie, można powiedzieć, otwarte komunikowanie, ale właściwie nie komunikowanie. O, widzicie, muszę się poprawić. Nie, nie, poprzez niekomunikowanie otwarte, przepraszam, ale niech sobie przypomnę, prezentowanie tych emocji nie wprost, właśnie, czyli to nie jest otwarte komunikowanie, bo nie prezentujemy my albo ktoś tych emocji wprost, tak? Jest całe spektrum różnych postaw, zachowań, które zawiera ta bierna agresja, a u osób postronnych one wywołują takie poczucie znacznego dyskomfortu. Słuchajcie, bo takie osoby bierno-agresywne, one takie wrażenie sprawiają, że co innego mówi, a co innego pokazuje, co innego robi. Mam nadzieję, że ten wstęp taki jest jasny dla Was, kochani. Słuchajcie, ja już tak bardziej zauważam być może jako terapeutka te zachowania i wiem, że ta bierna agresja ma bardzo wiele twarzy. Mogą być to jakieś niewinne takie zachowania. Na przykład nieodpowiadanie na czyjeś tam komunikaty, nadmierne spóźnianie się, nadmierne. Tylko słuchajcie, tu też czekajcie. Jeżeli nadmiernie spóźniacie się do szkoły czy do pracy, to to może być lenistwo, albo że za długo siedzicie przed komputerem, czy czytacie książki w nocy, czy piszecie jakieś eseje w nocy. No i wtedy, no wiecie, no spóźniacie się do pracy, no bo ciężko wam jest wstać, nie? My mówimy o takim spóźnianiu się podczas dnia, tak? Rozumiecie?
Ale może też ta bierna agresja przyjmować taką troszeczkę, no moim zdaniem już bardzo przykrą taką postać, czyli ktoś będzie rozpowszechniał jakieś szkodliwe plotki na wasz temat, albo wy to będziecie robić. Pamiętajcie, że my lubimy sobie poplotkować, nie oszukujmy się. Po co mamy się oszukiwać? Ja kiedyś próbowałam tak, o nie lubię plotkować, nie, nie, nie. Lubię troszeczkę poplotkować, tylko słuchajcie, musicie pamiętać, żeby te plotki nie były jakieś takie krzywdzące tych osób, o których tam plotkujecie, nie? Ale tutaj jest co innego, tutaj jest specjalne rozpowszechnianie plotek, które zaszkodzą tej osobie. Specjalne, tak? Ale to całe spektrum tych zachowań bierno-agresywnych jest naprawdę ogromne, słuchajcie. Może, bo ja sobie tak w punktach wypisałam, żeby się też żebym ja się nie pogubiła w tym omawianiu. <clears throat> Takie sobie zrobiłam w wielu książkach mądrych, psychologicznych, prawda, i nie tylko. Są takie cztery. Ja uważam, że tak, zgadzam się z tym po swoich obserwacjach. I te cztery to, moi drodzy, oczywiście jak poznać, jakie zachowania. O, jakie zachowania powinniśmy traktować jako agresję wyrażaną biernie. To słuchajcie, taka pierwsza kategoria, która jest szeroko omawiana zawsze, to jest bierna agresja w mowie. Czyli to, co już wspomniałam, plotki, negatywne komentarze, takie nastawienie do nas negatywne w plotkach, sarkazm, ale żarty też z nas, ale które mają na celu poniżenie nas, tak? No bo ja lubię z siebie żartować, moi przyjaciele mogą ze mnie żartować, mam poczucie humoru. Okej, ale jeżeli ktoś żartuje ze mnie, czy z was, czy wy żartujecie z kogoś i w tych ta plotka jest, ta plotka, <laughs> przepraszam, ten żart, to jest cel poniżenia tego kogoś, to już jest bierna agresja. To są przede wszystkim takie przede wszystkim, na pewno to zauważyliście, może nie zdaliście sobie sprawy, na tle takim seksualnym. Albo żarty, które odnoszą się do pochodzenia. Ta intonacja tych żartów jest taka sarkastyczna nawet, nie? Idzie to odczuć, idzie to rozróżnić, tak? A jeżeli jesteście osobami, które nie lubią, jak się z nich żartuje, to wystarczy w takim normalnym towarzystwie, gdzie nie ma takiego agresora, powiedzieć, słuchajcie, no jestem taką osobą, no, która nie lubi za bardzo żartów na swój temat, no nie lubię, tak? Wtedy Uwierzcie mi, że będzie, o, no co ty tam, no tego. Ale z czasem to towarzystwo się przyzwyczai do tego, że wy tego nie lubicie i nie będzie już, wiecie, żartować. Natomiast osoba biernie agresywna będzie miała to w 4 literach, tak? No bo ona chce was poniżyć. I teraz agresja w relacjach to jakby taka druga grupa. Też ją króciutko omówię, kochani. W związkach zarówno partnerskich, jak i rodzicielskich, przyjacielskich, koleżeńskich. No są tak zwane ciche dni, nie? Ale jeżeli te ciche dni mają na celu wymuszenie czegoś na drugiej osobie i to jest połączone z tym, że od razu ta osoba was traktuje, jakbyście w ogóle nie istnieli, wyklucza was całkowicie z towarzystwa czy ze swojego życia, bądź też prezentuje tak zwane dwie twarze, daje wam podwójne komunikaty, w towarzystwie na zewnątrz niby jest ok, a wracacie do domu i już znowu są ciche dni i wyklucza was, traktuje was jako powietrze, to już jest właśnie drugi taki punkt, drugie takie zachowanie osoby biernej agresywnie, tak? No i kolejne takie to jest w działaniach ta agresja się przejawia. Na przykład taka osoba może opóźniać wykonanie jakiegokolwiek zadania czy projektu. Taka osoba będzie odkładać wszystko w czasie. Będą spóźnienia na jakieś spotkania. Też mówimy prywatnie, kochani. I służbowo, i prywatnie. Albo nie, ja nie wezmę za to odpowiedzialności. Wręcz odmowa. Albo przyjmowanie takiej pozycji bezradnej. Tylko ja mówię, to musi być nagminne, kochani, bo <laughs> jak czasami ktoś proponuje jakiś projekt, a ja po prostu wiem, <clears throat> że nie mam czasu, nie dopnę go, nie sprostam temu zadaniu, nie dlatego, że nie potrafię, tylko nie mam czasu, po prostu mam też inne zadania, to ja wtedy normalnie odmawiam, tak prawda, z uzasadnieniem. Natomiast jeżeli to jest takie już notoryczne, a szczególnie jeżeli macie jakieś plany na wakacje, mówimy teraz o partnerskich relacjach, i to jest odwlekane, ale nie ze względów ekonomicznych, żebyśmy się zrozumieli, bo są takie czasy, a nie inne, ale jest jakieś odwlekane, coś, wiecie, widzicie, że jest nie tak.
Albo w pracy. Jezus Maria, no nie zdążę z tym projektem, bo z dzisiaj miał zrobić tą trzeci punkt projektu, a on to nam wszystko odwleka i jeszcze się nam spóźnia na takie umówione dodatkowe spotkania w grupie, żebyśmy, kurczę, to umawia się, że będzie, a później się spóźnia. I jeszcze nie ma tego, co powinien mieć chociażby na to spotkanie, to jak to jest notoryczne, notoryczne, to to już jest bierna agresja, słuchajcie. <clears throat> Z czego wynika? No tego Zdzicha by się trzeba było zapytać, tak? O co mu chodzi tak w ogóle, nie? Także słuchajcie, no ale możemy sobie wyobrazić. Teraz może podam taki przykład. Mężczyzna, który ma 20 parę lat, ukończył studia, ale pozostaje nadal na utrzymaniu rodziców, a swoją sytuację tłumaczy, że ciężko jest na rynku pracy. Ale on niewiele wysyła tych CV-ek. Bo on zamiast wysyłać dziesiątki CV-ek dostosowanych do profilu pracodawcy, to nie szuka szans też ani rozmawiając ze znajomymi, prawda? Nie wertuje ogłoszeń albo wertuje je bardzo, bardzo rzadko, tylko na pokaz, że niby szuka. Nie kontaktuje się też bezpośrednio z pracodawcami. Nieraz ta praca leży u jego stóp, ale nie. On ma, wiecie, taką postawę bezradności. To, słuchajcie, to nie są realne ograniczenia dotyczące danego stanowiska w pracy, tylko postawa bezradna, ale takiego biernego agresora. Słuchajcie, bierni agresorzy również łamią obietnice notorycznie. Są uparci, oporni, ale mówimy o notorycznym, tak? A nie, że ja mam akurat taki tydzień ciężki, że jestem uparta, oporna, no nie łamię obietnic akurat. No to widzicie, to już nie jest bierna agresja. No i on przeważnie też, słuchajcie, takie kolejne, przeważnie prezentuje taki wizerunek osoby pokrzywdzonej, ofiary. On przekoloryzowuje, Jezu, już nie wypowiem, <laughs> słuchajcie. Och Boże. Słuchajcie, no, przekoloryzowanych problemów zdrowotnych postawa, tak? Patrzcie. To jest taki cel u niego, ofiary. Jezus, jaka ja jestem chora. O matko, no nie?
Czyli pokrzywdzona osoba, taki wizerunek pokrzywdzonej ofiary. Używa do tego taka osoba przeważnie celów zdrowotnych, ale i też celów rodzinnych albo przyjacielskich, w zależności z kim o co gra. No nie? Moi drodzy, no szerokie jest to spektrum. Jeżeli to wszystko razem wystąpi, to 100%, że jest to bierny agresor. Że ta osoba jest biernym agresorem. Ale jeżeli wydaje się Wam to znajome, to macie wkoło siebie taką osobę pewnie, która w mniejszym lub większym stopniu jest osobą o biernej agresji, biernym agresorem, tak? Słuchajcie, ale jeżeli będziemy potrafili rozpoznawać tego typu zachowania, to jest też ważna postawa wobec tych ludzi, nie? Jeżeli to rozpoznamy, to my się uchronimy, słuchajcie, przed nadużyciami emocjonalnymi, przed rozczarowaniem, przed tym, że ktoś taki nas oszuka, zmanipuluje. Ktoś taki, że wywoła u nas poczucie winy. Chronić nas też, jeżeli rozpoznamy taką osobę, będziemy w stanie się uchronić przed takimi napięciami w pracy, w rodzinie, w związku. Ale i też, słuchajcie, będzie nam to pomocne, żeby, jeżeli będziemy chcieli popracować nad relacją z takimi osobami, to nie ma tutaj przeciwwskazań. Bo jeżeli zauważymy, czy tam po tej analizie zidentyfikujemy tą osobę bierno-agresywną lub widzimy u siebie takie zachowania świadczące o biernej agresji, to możemy się zastanowić dlaczego. Dlaczego to u mnie jest, skąd się to u mnie wzięło. Tak? No bo trzeba sobie, słuchajcie, zadać wtedy takie pytanie, jeżeli to u siebie <clears throat> po tej diagnozie takiej, można powiedzieć, krótkiej, zauważymy, no to skoro już to zauważymy, no to musimy teraz dojść do tego, skąd to jest, dlaczego ja się tak zachowuję, tak? Dlaczego się zachowuję tak w stosunku do tej osoby, czy do tamtej, czy do kilku osób, tak? Słuchajcie, ale moje zdanie jest takie, że źródeł takiej biernej agresji <clears throat> trzeba jakby dopatrywać we wzorcach wychowania. Bo to jest rozwój osobowości, tak? W środowisku, w jakim dorastaliśmy my, czy ta osoba dorastała, w stylu, można powiedzieć, funkcjonowania. Funkcjonowania tego środowiska, tej rodziny, które znacząco wpłynęły na rozwój danego człowieka, czy na nasz rozwój. Oraz oczywiście, słuchajcie, w indywidualnym stylu Jak my się zachowywaliśmy w takich warunkach? Ale bardzo ważny była też, słuchajcie, ten kontekst społeczny i taka przyzwolenie na taką otwartość emocjonalną. Na przykład równość między płciami. Słuchajcie, <clears throat> rozwojowi takich zachowań bierno-agresywnych u dziecka, co później idzie u dorosłego człowieka, bardzo często sprzyja brak zgody na otwarte wyrażanie uczuć w domu rodzinnym. Czyli wymaga się podporządkowania i bezwzględnego posłuszeństwa. Więc jako my, jako dzieci, skoro w takich warunkach nie możemy wyrazić swojej złości, niezgody, sprzeciwu, to co nam pozostaje jako dzieciom i później osobom dorosłym? Ja nie mówię, że ja jestem, tylko tak już mówię ogólnie, tak? No co nam pozostaje? No pozostaje nam taki jedyny sposób, cicha niezgoda, czyli zrobienie coś po swojemu, czyli opóźnianie wykonania czegoś, opór, symulowanie chorób, tak? A moi drodzy, złość na takiego dominującego rodzica, który krzywdzi, może być wyrażana poprzez zapomnienie o jego prośbach. Niechęć, słuchajcie, niechęć, tu przepraszam, telefon zadzwonił, już się rozłączyłam. Niechęć do rozmowy, niechęć do utrzymywania z takim rodzicem kontaktu. No bierna agresja staje się dla dziecka, słuchajcie, jedynym takim psychologicznym wyjściem z poczucia bezradności, braku wpływu. I ja nie mówię tutaj, żeby zaraz po prostu ze skrajności w skrajność, dobra, to niech se już samo decyduje o wszystkim. O, nasze dziecko to ono decyduje zupełnie o wszystkim. Nie, słuchajcie, rozmawiamy z dziećmi, na przykład w wieku nastoletnim, no słuchaj, dobrze, no chcesz tam to i to zrobić, słuchaj, no ale wiesz, jak to zrobisz, no to może być tak albo tak, a jak tam to zrobisz, to tak albo tak, słuchaj, no ja nie wiem, jak ty byś chciała, żeby to wyszło. To musisz się, córciu, czy musisz się, synuś, zastanowić. Jak się zastanowisz, no to przyjdź, porozmawiamy, jaką tam decyzję podjąłeś, tak? Mówimy o tym, żeby nie rozpuszczać dzieci, tak? Że one już w wieku lat 9, to one już wszystkie decyzje o sobie tam wiecie, ale też nie to, że bez dyskusji, prawda? Dziecko coś tam bez dyskusji, możesz tak zrobić bez dyskusji. Jak powiemy to raz na ruski rok, bo taki nastolatek przeholuje, prawda? No to to się nic nie stanie oczywiście. Ale jeżeli rodzice, czy jeden z rodziców, czy oboje, czy opiekunowie non-stop kolor tak się zachowują, non-stop, no to już to na pewno w przyszłości będzie dziecko właśnie, czy będzie osoba dorosła z bierną agresją, nie?
I wtedy właśnie w tym życiu dorosłym takie zachowania destrukcyjnie wpływają na relacje z innymi ludźmi, czy to z współpracownikami, czy z partnerem. Ja często słyszę o niesatysfakcjonujących relacjach. Tak? O tym, Jezus, moja partnerka czy mój partner odsunął się ode mnie. O ciągłych problemach zawodowych, czy w ogóle funkcjonujących w innych relacjach. Słuchajcie, bo to utrwalone głęboko w strukturze tej osobowości danej osoby wzorce, często są nieświadome i niewrażliwe na samodzielną pracę. Więc tutaj już, jeżeli nie dajemy rady, czy nie dajecie rady, potrzebny jest terapeuta, który prowadzi właśnie jakieś terapie w tym kierunku, tak? Czyli pomóc wam, żebyście otwarcie wyrażali swoje uczucia. Czyli agresję, złość, sprzeciw, tak samo jak radość, smutek, miłość, tak? Ale jeżeli pójdziecie do psychoterapeuty, to nie znaczy, że on za was załatwi, mówiąc kolokwialnie, całą tą sprawę. Wy też musicie podjąć wysiłek, żeby to przepracować, popracować nad sobą, tak? Więc moi kochani, to tak króciuteńko dzisiaj nad tym bierną agresją, czy to w waszym otoczeniu, czy jeżeli u siebie żeście się dopatrzyli <laughs> tego typu zachowań. Pamiętajmy, że jeżeli sobie zdamy sprawę z tego, że jesteśmy biernymi agresorami, to to nie jest koniec świata. To nie jest koniec świata. Nad tym naprawdę można popracować. No, nie mówię, że ta praca będzie lekka, nie? No, tak. Jeżeli macie takich partnerów czy partnerki, drogie panie, drodzy panowie, to również, jeżeli wam na tych osobach zależy, zaproponować wspólną terapię, tak? No, jeżeli odmówi, będzie brnęła ta osoba dalej i nic nie zrozumie, no to będziecie musieli w końcu podjąć decyzję, czy być, czy nie być, prawda? Ale to już do was zależy, to już od was zależy, moi kochani. No dobrze, tak dzisiaj tak na pręciutko, na szybciutko, ale myślę, że w miarę wyczerpująco, chociaż trochę omówiłam ten temat. Dziękuję wam serdecznie. Do usłyszenia, kochani.